Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj będzie YouTubers Life O M G, tak. Idziemy do tego, tego, zmontować filmik, bo dostaniemy sześćset pięćdziesiąt pieniędzy. Pff, biorę, człowieku. Niech tak ktoś w prawdziwym życiu, żeby mu zmontował filmik za sześćset pięćdziesiąt dolarów. Może być też w złotówkach. Nie ma znaczenia. Może być w złotówkach, może być w złotówkach, bez kitu. Tylko że mój montaż jest mocno średni, ale za sześć stówek zrobię co, co, co trzeba, bez kitu, ale to niech mi ktoś zapłaci. sześćset złotych, o, mam dla ciebie niespodziankę, to dziękuję. Bardzo mi to było potrzebne, bez kitu. Wielkie dzięki film, no, ale zarobiliśmy pieniądze, no to w sumie sigma. A, ja muszę pipy wstawiać. Wstaw pipa. Piper. Witka piękni, o, to będzie idealny pip na dziś. Witka piękni, no bez kitu. Ja pierdolę, chyba im się nie spodobało. No i koniec, kan- cancel na piperze, bez kitu. Ale czemu to nie zaliczyło? Co ja mam zrobić? No rozgrywka. Eee, co najmniej trzy wyświetleń, dasz radę? Wkrótce otrzymasz grę. No to ledwo zrobiło tyle wyświetleń, czyli... Czy to musi wyświetleniowo tyle podskoczyć? O cholipka, jak na moje to będzie mega ciężkie. No. Dobra, ej, porozmawiajmy, kochanie. Podaruj prezent, tak jest. Przytul. Bo zaraz będzie, że się, że się nie lubimy, no nie? O, jednak się lubimy, kochanie, no to miło mi. No, rozmawiaj o grach, bez kitu. Tak, tak, bardzo ciebie kocham. Um, nagramy zaraz razem filmik, kochanie? Myślę, że chyba tak. O, o jak? Zaprosiliśmy na jacht? Dawaj, kochanie, zaprośmy na jacht znowu. Co, nie grać jeszcze w Full Metal Duck? O, kaczki, gra o kaczkach. Myślę, że zajebista gra. O, nagrywamy filmik razem, no i to mi się podoba. A, dawaj jakąś dupę piłkę. To jest FIFA, yy, znaczy FIFA, yy, to nie FIFA, F I F, FIFA Lafa yy, w kosmosie, tak się nazywa ta nowa część. Ej, widzowie, jest problem, bo oni chcą ponad trzysta tysięcy wyświetleń. A mój filmik się zatrzymał i ledwo co leci do góry. I co teraz? I co jakby z tym faktem mam dalej zrobić? Aż tak to się nie wybiło i co dalej? Zwolnią mnie? Chyba mi wypieprzą tej sieci, bez kitu. Ja coś czuję, że oni mnie z tej sieci wy wypieprzą za, za niedługo i tyle z tego będzie. No, tak, tak mi się coś, coś wydaje. Dobra, krzyk zwy zwycięstwa, dawaj. Hurra! Zrobiliśmy coś tam, pokonaliśmy bossa, hurra! Krzyk zwycięstwa, bez kitu. O, przytulanka, no to by było spoko, ale... Copyrighty, copyrighty to nie.
Oho. Oho. Kichanie. O. Zaraz włączam tą klimę, bo już mi zimno bez kitu. jeden K? O, chyba się nie... Chyba nie zrobiliśmy tego, co oczekiwali. Oj, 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 oj. Chyba filmik przestał nabijać wyświetlenia i to koniec. Ajajaj, drama. Oj, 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 to nie brzmi za dobrze jak na moje. Kurde, mogę wziąć to w sobie, no nieważne. A razy, a jeszcze plus dwa było, aj, to zrąbałam. O, to jest razy dwa, no to... Hmm, no to to. A minus ten daje, to nie, to to. To to. Kurde, no ale nie zrobiło to tyle wyświetleń, no to... Jak na moje za trudno jest tej sieci. Ta sieć jest za trudna w dupę, no normalnie to jest za trudne jak na moje, no... Przysięgam, że ta sieć jest jak na moje za trudna. W sensie za dużo wymagają, za, du za dużą liczbę wyświetleń chcą, no nie? O, Nyan Cat, ale to copyrighted. <laughs> Cięcie serialowe. O, cięcie to będzie w budżecie, nie no. Mam tyle pieniędzy, że no pff. No. Ekran wczytywania. A M V P dajmy może. Po razy dwa. No i Sigma. No i fajnie. Dostajesz łomot. No to co ja mogę zrobić? Dostaję łomot. Trollowanie! Proste, że tak. No, jak żeby inaczej, prawda? No to może, może... A pomachajmy. No to daje razy dwa, no to pff, debil by nie skorzystał, prawda? No jest problem, widzowie, nie zaliczyli tego. Mam cztery dni, ale no to, to nie kręci tak, takich wyświetleń, jak oni by chcieli. O, mam takie jakieś naklejki. Fajnie, fajnie, bardzo mnie to cieszy. Ale nie cieszy mnie to, że ja mam... Że ja nie robię takich wyświetleń, jak oni chcą w tej sieci. Więc mnie wydu wydupczą mnie zaraz w tej sieci i tyle będzie. Wylecę na, na zbity pysk z sieci, no niestety. Dobra, plus pięć do tego, ale czy ja potrzebuję plus pięć do tego? Niezbyt potrzebuję tego. A jest coś do góry bardziej cenniejszego? Choćby to w sumie. Choćby to jest bardziej cenniejsze jak na moje. Tutaj minus dwa, aha, no to trochę lipnie. Ale mogę dać coś na dół fajniejszego. Na przykład to. I tutaj mi trochę brakuje, ale na pewno pójdę w montaż i pójdę w to i pójdę chyba w to. Nie, w to nie, sorry, nie w to, nie to. W to, w to, w to i w to. Mhm. Teraz mogę, aha, tylko że nie mam tego, oj, oj, oj. To, to po prostu zakończmy to w ten sposób. No i bardzo przybliżone do tego. No, to tego nie potrzebuję, aha, no to tak, jak mogę to... No dobra, zróbmy tak po prostu, zróbmy po prostu tak, okej, zróbmy po prostu tak. O, rekordu nawet nie pobiło, oj, oj, oj. Zauważę, że w ostatnim filmie psuje się dźwięk, no to na, naprawiajmy. No i oczywiście to zadowolenie subskrybentów wzrosło, tak jest.
No i jemy. Bez kitów. Ja mam dwadzieścia pięć tysięcy. Jestem bogata. No, jestem bogata, bez kitu. To chyba czas, żeby się powoli wyprowadzić jak na moje. Ale ja tego nie zrobię, no pff, za trudne to jest dupę. Aha! Praca z filmami szkodzi twojemu wizerunkowi i morale subskrybentów? Aha, to nieźle. To nieźle, aha. Ciekawe. No ja nie robię takich wielkich wyświetleń, no w dupę. Zejdźcie trochę na ziemię jak na moje. O, niespodzianka znowu? Świetnie, kochanie, bez kitu. Co mi kupiłaś? Ale kurna, drzewo wielkie mi kupiłaś, dzięki kochanie. Dzięki kochanie, naprawdę fajne drzewo, nawet nie wiem gdzie ono stoi. A tutaj, na biurku, aha, fajnie. Ozdoba na biurko, drzewo. Bez kitu, kto by nie chciał mieć drzewa na biurku. No. No nie zrobię tego. Jakie to jest gówno, przysięgam. Trzeba mieć tyle wyświetleń, że to jest popieprzone, serio. Jak wylecę z sieci, bo robię za niskie wyświetlenia, no pff. Może kurs, o, kontynuuj kurs, ja mam jakiś kurs niezrobiony. Dobra, kontynuuj kurs. Przydałoby się, jak na moje. A, podstawowy montaż dźwięku, aha. A, myślę, że to na pewno pomoże w wyświetleniach, chyba. Jak lepiej zmontujesz dźwięk, to raczej chętniej ludzie to będą oglądali, prawda? No, aha, i to... I to patrzcie, jak nabija wyświetleń, kurde. No bo jest w duecie grane, no nie? I to leci w miarę wysoko, ale też nie wiem, czy będzie ponad trzysta k. Też chyba nie. O, poleciało mi to do statystyk. Nice, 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 nice. I tak to mam najniższe póki co widzę. No, no, no. O, tu mam jakieś kursy. Co ja to mogę? Zaawansowany montaż filmów to aż dwanaście. O, to... Podstawowe nagrywanie filmów to też w sumie spoko. Myślę, że muszę zrobić już to. No. Nie mam widzowie wyjścia, ja robię to. Dobra. No to ja wam to chyba skipnę, bo to jest nud nudna część gry. <laughs> Dobra, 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 robimy podcast. Y A bla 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 bla. A, <laughs> robimy podcast, dobra, to się widzowie napiję. Napiszcie w komentarzu, co tam u was, co ciekawego robicie. Jak wam mija dzionek. Mhm. Dobra, zamknij mordę. Zamknij mordę, szmato. Był filmik, ale w dupę nie zyska tyle wyświetleń. A to zyskało! Ło kurwa, to pół miliona zrobiło. Wow, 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 wow. Mm. Idź nagrywaj film, parchu. Kurwa, nie mamy żadnych dobrych gier. A. Aha, to mamy dobre. Mhm, mhm.
To idź to graj. Masz. Idź to graj. Nowa konsola, o fajnie. Będę cię uczyć w dupę, jak montować film bez kitu, kurna. sto lat później. Dalej się uczymy w dupę, jak robić dobre filmy. Jak dobrze montować filmy, bez kitu. Tak, sączę sobie em, podróbę Coca-Coli, gdyby ktoś pytał. Bardzo dobra. To mogłaby by być ich reklama, ale nikt mi w dupę za to nie zapłaci, więc... Yy, więc nie powiem nazwy. <laughs> A już myśleliście, że podam wam nazwę? Yy, nie. Niestety. Jestem youtuberką i trzeba płacić, żeby, żeby podawać nazwy firm. No, żartuję. Nie trzeba, ale no, jak, w sensie jak coś jest dobre, to, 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 to polecę, więc no. A ta kola jest mega dobra. A. Poradniki czy recenzje, co jest lepsze? Mm, udostępniaj filmy, recenzja z najnowszych wydanych gier, poradnik. Przyślij film poradnik z najlepszymi poradami i sekretami. No to dawaj poradniki będziemy kręcić, bez kitu. To niesamowite hashtag męczące, no zgadzam się z wami. Jesteś członkiem naszej sieci. Od dłuższego czasu znasz nasze wymagania. Teraz działać naszą skalę. Zamknij pizdę w dupę, szmato. Uczę się montować filmiku. Zamknij tą pizdę w dupę. Patrz, jak mi skoczył montaż. Widzisz to w dupę? Ja będę teraz profesjonal... Profesjonalizm. sto? No i sto. A, sto to jest max chyba, bez kitu. Pełna profeska w dupę. No i co szmato?
A nie, tu jeszcze, ale to mogę jeszcze więcej, czyli można jeszcze więcej? Hmm, ciekawe. No mniejsza, to teraz zróbmy tak. Yy, do spania. Wymagane wyświetlenia. Oni mi zmieniają co chwilę zadania w tej sieci. Widzowie, to jest popieprzone. Oni mi co chwilę zmieniają zadania w tej sieci? Ale z niej nie wylatuje. Pff. Ktoś chyba stwierdził, że nie da się wylecieć chyba z tej sieci. Tylko masz, macie za miesiąc nowe zadania i to tyle. Wiecie, że, że ja, ja to zadanie zrobię? Raczej na easy. Kochanie, nagrywamy filmik! No! I będzie pół miliona wyświetleń. O kurwa, nie mamy już gier żadnych. O, no i w pizdu i wylądował. Oto chwilka, kochanie. Kupię nową giereczkę. Zobaczmy. Zobaczmy, co tam jest. Kurna, nie ten guzik, nie ten guzik. Zawsze mi się myli w dupę. No ale ciekawi mnie, co się stanie w przypadku, jeśli my, te, my to wymaganie zrobimy. Co, będziemy mieli więcej pieniędzy i więcej wyświetleń, czy po prostu nic się nie stanie? Póki co oni mają tak w to wypieprzone, że naprawdę. Co ja mogę kupić? O... Planet Wars jakiś? Hmm. Coś taniego, żeby się zwróciło. O! trzynaście dolców. O! Może w sumie to? I na razie starczy? Patrzę też ocenowo, jak ocenili tą grę, więc no, a tam ocenili na tyle gwiazdek. Pff. Co z tego, że gra z lutego? Pff. Kręcimy. Kochanie, czemu ty poszłaś? A nie, jesteś. Nie, stój, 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 kochanie, nie, wy, nie wychodzisz, nie wychodzisz jeszcze, musimy... Gry nie przyszły. Kochanie, kochanie, stój! Kochanie, nie idź do domu, błagam. Kochanie, stój. Kochanie, czekaj. Nie, kochanie, nie, błagam, nie, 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 nie wychodź. Nie, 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 nie. O, idź na balkon, przewiedz się, bez kitu. Dobry pomysł. Nie! No i jeszcze mi spróbuj zniknąć. Spróbuj mi, spróbuj wyjść balkonem. Pff. Kochanie, nie wychodź. O, ta ma, ta ma full jeszcze ten. Mogę nagrać poradnik, ale ja nie chcę poradniku na razie nagrywać. Ale później przetestujemy to bez kitu, zapomniałem o tym. Alzheimer. No, bez kitu, Alzheimer to się nazywa, no. W takim wieku chyba tak. Dobra, ty też możesz coś nagrać. Co ty... Aha, no teraz nie możesz. No dobra, no to później nagrasz. Fani są smutni. Oj, oj, oj. To raczej nie pójdzie korzystnie na wyświetlenia, ale no trudno. O, jak, jak skoczyła na krzesełko. Cześć, kochanie, dobra. Jak tam mikrofon bla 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 bla. <laughs> Mikrofon dobry? No uważam, że chyba niezbyt, ale okej. Okay. M V P myślę, a jak najbardziej tak. M V P, M V P.
Odblokowujesz osiągnięcie. No to trollowanie, no to... Bo kto mi zabroni w dupę trollować? Kto mi zabroni być trollem, no nie? Podsumowanie gry. Aha, ja zapomniałem, że nie muszę aż tak tego iść tutaj. Dobra, emocja na... A nie, bo to na minus da. Och, dajmy to i da mi minus jeden. I tak raczej opłacalne i tak w sumie. Myślę, że bardzo nawet. Jeśli już. Co my tu mamy? Podejmujesz decyzję i tracisz wszystkie pieniądze. No to... Aha, no to żeście mi dali w dupę karty. Ale gówno. To wezmę. Ale takie gówno karty. Ja mam tu zero. Halo, dajcie mi coś, żeby tutaj dać więcej. O, dobra, Gracz Pro. Więcej mi dają w to niż w to, no ale... Pff, lipa. Znajdujesz ukryty przedmiot. <laughs> Gniewna krytyka, oczywiście, że tak. Muszę iść tutaj bardziej w to, bo naprawdę jest dramat, jest dramat. Wprowadzenie do gry. Razy dwa, razy dwa, ale na minusie mam, no przecież mi popieprzy. Dawaj to. Dawaj to, bo mnie, mnie zaraz coś nie wiem. Znajdujesz easter egga, no to co? Zabawna krytyka? Chyba tak. Jest razy dwa, no to tak, zabawna krytyka. <gasps> Mogłem dać świetny żart. No trudno już. Chociaż dało tu i tu chyba. No to dobra, to nieważne, to chyba najlepsze było bez kitu jednak. Skradzione wideo nie, komentarz techniczny chyba. Tak nie ma nic lepszego i tak, to daj to. Po prostu daj to. Po, yy, próbujesz grać realistycznie? No to realistyczna gra? Mordercze spojrzenie, bez kitu. Takie co? Realizm? Ale nice. <laughs> No nie? Pożegnaj. <gasps> Pożegnaj się! O, ale fajne. Fajna karta. Da dawaj to, pożegnaj się. Z chusteczką w ręce. Z płaczem się pożegnaj, bez kitu. Wyjdź do ludzi? Wyjdę. Wyjdę, wejda. Nieważne. Dobra, dajcie mnie, to ja tu się... Ja wam pokażę, jak to się robi. Tak się robi hip-hop. <laughs> No może nie tak, tak. Co jest bardziej, to bardziej potrzebuję. Dwa w dół to zróbmy tak. Dwa w dół to zróbmy w ten sposób. I góra dół mogę zrobić tak, o, idealnie. trzydzieści dziewięć w montażu, czterdzieści dwa, no i po co mi ten montaż na maksa, jak i tak gówno mogę z tym zrobić. Jakby nie rozumiem, jak to działa do końca. Czemu ja nie mam full? Tu jest jakby... Tu jest jakby wszystko dobrze i, i tak nie... Jakby wszystko się tutaj łączy idealnie i tak nie mam fulla? Czemu? Czemu nie mam fulla? Rozumiem, bez kitu.
A może to też ma wpływ, że tutaj by powinno być. Nie wiem, nieważne. Dobra, robi, róbmy tak. Nowy rekord! Uhuhu. O, max, widzicie? Nie, nie można. sto to jest max. Okej, czyli sto to jest max. Okej, okej, okej. Tutaj, kochani, miło cię widzieć. No cześć, kochanie. Fani są smutni. Oj, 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 oj. Fani smutni. No. Sorry, kochanie. Pójdę na wydarzenie, że dostanę darmową gierkę. Chłe, chłe, chłe. Ile to się nagrywa? dwadzieścia jeden, dobra. Zobaczymy, czy zyskam te wyświetlenia i co się stanie tutaj. I jeszcze pójdę na, chyba na ten event. Chociaż nie wiem, czy event, event nie będzie na, na następny odcinek. Zobaczymy. Ale kurczę, no lipa. Jak nie, czy lipa, w sensie lipa, czy nie lipa, nie wiem. Może, no bo te trzysta chyba tysięcy wyświetleń na, na jakimś randomowym filmiku zdobędę, no nie? Po prostu. Raczej z tym nie powinno być problemu. Prawda? Tak mi się wydaje. Mhm, mhm. Wyświetlenia się nabijają, okej. Dobra, ty coś nagrywaj, jaki urlop? Nie ma dla ciebie na razie urlopu. Pff. Co ty, chory na główkę? Jaki urlop, człowieku? Do pracy! No, jaki w dupę urlop? Nagrywaj filmy. No i co? Nie pierdź, że nie zdobędę... Nie zdobędę tego. Dobra, pokaż mi te zlecenia. Aha. Czy no. Wydarzenia w sieci, aha. No daj mi to. Pójdziemy w dupę, pójdziemy. Gierka z Afryko, to idziemy. Pff. Debil by nie skorzystał. Expa sobie zgarnę i nową giereczkę. Pff, easy. Czemu w życiu nie można, nie może być tak prosto, że sobie idę na jakiś dupę event i dostaję darmową gierkę? No może gdybym miała więcej subskrypcji, to bym jakoś zapraszał na jakieś eventy bez kitu. Jedyny event, na jaki mogę iść, to chyba w event w Robloxie Gro Grow a Garden bez kitu. Grow a Garden event albo Steal a Brainrot event. Ta, tam mnie przyjęli, bez kitu. O, ma, o, trzynaście dolców? No, bardzo droga gierka. Tą to bym mogła nawet kupić. To nawet nie musielibyście mi jej dawać za darmo, ale tak mi ją dacie pewnie, więc no. Ale trzynaście dolców to nie jest jakoś super drogo. Witamy. Aha, handlowcem Mantendo, dobrze, tak, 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 będziemy kontynuować współpracę, jak mi się w dupę zachce. Rozumiesz to? Poproś o grę, no i Sigma. No i o to chodziło. O, ci się tam tulą, ci się tutaj tulą, fajnie.
O! Wy, wy, wy ten... Wy, wy jesteście tą społecznością L G B T, rozumiem, rozumiem. Panowie to geje, jasne, jasne. Yy, wspieram, tak, tak, oczywiście. Nie ma, nie ma problemu. O, mój komputer się popsuł, no i ile... <gasps> Tyle pieniędzy mi dasz? Uhuhu, biorę! Give me that, give me that. A ty co, ile, ile mi dasz? Aha, ile mi dasz, ile mi dasz? No, to zlecę temu parchowi to. Weźmy. No. Ja zrobię tamto, a to zrobi mój pracownik. Nie wiem, czemu ja na swojego pracownika mówię parch, no ale jak dla mnie on jest takim parchem po prostu dla mnie. On po prostu dla mnie pr- pracuje, no nie? Tak. Majka oglądająca to. <laughs> Majka oglądająca to, czy ja też... I Majka takie, czy ja dla ciebie jestem parchem? Oczywiście, że nie. Nie o to chodzi. Nie o to chodzi, Majka, to nie o to chodzi. My współpracujemy, on też w sumie, ale to tylko gra i w grze go nazywam parchem. A w prawdziwym życiu tak nie uważam, jeśli z kimś współpracuję, to, to to jest fajne. Obydwie strony mają... O, dziękuję za prezentację ten, ten Island. Musimy robić dobre wrażenie na naszych klientach. Aha, i to ci... I to nagle zaliczyło! Popieprzy mnie w dupę. To dla kogo ja pracuję w dupę? Dla Mantendo? To jest... To jest... Ja jestem, fi jestem w firmie Mantendo? Dla kogo ja w dupę pracuję? Co ty pieprzysz? To dla kogo ja w dupę robię? Oni mnie teraz pochwalili, ale... Mózg paruje, widzowie. Dobra, to update wam dam później, czy, czy to zrobiło te trzysta ka, no bo ten... Więc um, to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Trzymajcie się, na razie, cześć.